Specjalnie, tylko dla państwa odpalą dziś wrotki słynni Moon Girl i jej diabelski dinozaur. Przyjdą wasi fani. Kosimy siano, kupujemy gramofony. Twoja rodzina nie wie, co się stało. A jeśli zostanie nam kasa, mamy na buty.
Przecież wiem, ale jak inaczej zarobimy te miliony monet?
Daj mi zielone światło, a ta para superbohaterów rozgości się w social mediach szybciej niż powiedzenie Casey Maria Ewa Duarte Goldberg Calderon! Mówiłam, że promocja obejmuje nielimitowany dostęp do baru?
O, nagle, że jednak dobry pomysł.
Przekąski rządzą.
Eee.
Mam cię, Moon Girl.
Catering? Jest. Transport lądowy? Jest. Nagłośnienie? Jest. Oraz żywa reklama.
Jest, ale poszedł nam cały brokat, więc nie ma brokatu.
Nie podoba się? Nie trzeba było miażdżyć gramofonów. Trzymaj! I wszyscy wielki uśmiech! Drzwi otwieramy za trzy i dwa, jeden. Zgarnijmy te hajsy! <laughs> Hej, witajcie! Bienvenidos! Miłej zabawy!
Paniusiu!
Ahmed, to ja, Casey!
Hej! Jasne, nie poznałem cię przez te wszystkie światła. Pan Lafayette prosił, żebym zajrzał do Lunelli, no i co wy tu wyrabiacie? Gdzie ona jest?
Eee...
Wow, wow, wow! To jest Moon Girl? O! Nasza Moon Girl!
<laughs> Casey, chyba nam się uda!
Literalnie nic nie stanie nam na drodze.
Na bank! Nie ma takiej opcji!
Zapraszam na solo, Moon Girl.
Zaraz, Hermana! Zawiast! Dzięksy, wchodzisz.
Oto jest mojej sławy świt, a twojej nadchodzi zmierzch.
Eee, sorki, a ty jesteś...
Nadzieja olimpijska Sophie Slackfoot zdobyła sławę na torze dzięki szybko kurczliwym włóknom mięśniowym, gdy uzyskała sensacyjną prędkość. Jednak dożywotni zakaz sprowadził ją na przestępczą ścieżkę i została Instantaneous Girl.
Insta co?
Insta co?
Instantany Girl, czyli że bardzo szybka.
Trudno to wymówić.
O, wiem! A może Speedy Girl?
Tak, o wiele lepiej.
Speedy Girl!
Speedy Girl! Speedy Girl!
Speedy Girl!
Nie, Insta! Ja chcę być Insta! Ugh. Instantany Girl!
Ale Speedy Girl brzmi lepiej.
Lepiej!
Wygrywa Moon Girl!
Yo, czy to była ustawka?
Nie, zwykłe szczęście. Hashtag odpalamy wrotki.
A jeśli przyjdą inni źli?
Luz, Chica. Żaden złoczyńca tu nie...
<laughs> Ja chcę dinozaura!
Eee, eee...
Mały Timmy Grabs urósł trochę za szybko, po tym jak zawędrował do laboratorium ojca i dostał wiązką promieni wzrostu. Teraz wędruje ulicami, szukając butli, misiów i zabawek jako przerażające Man Baby!
Jest mój! Mój!
Jesteś cały?
Normalnie jak w kinie.
Czarne charaktery są wiarygodne.
Jest ich więcej?
Tak, to się robi...
Niesamowite! Masz własną galerię łotrów? <laughs> Planowałam to w przyszłym roku. Dziewczyno, idziesz jak burza!
Ech, nie, to się robi naprawdę niebezpieczne. A złe rzeczy zawsze chodzą trójkami. Co znaczy, że...
Pamiętasz mnie?
Gravitas, ojciec chrzestny grawitacji. Plan na wzbogacenie się? Wywiezienie skarbca z banku centralnego, lecz ostatniej nocy kasa poszła z dymem, a Gravitas poprzysiągł zemstę.
Sorki!
Bierz nogi za pas. Moją misją będzie odtąd zniszczenie twojego życia!
Uuu, zabrzmiało groźnie.